Siema, witam Was w trzecim odcinku informacyjnym i postanowiłem, że od stycznia na multiplayer będę kręcił sam, bo po prostu mi na multiplayer jest lepiej, jak kręcę odcinki. Chyba że z modów to na singlu będę kręcił. Jestem Kuba. Polecam Jokera, sorry za tą ostrość kamerki, jeszcze nie mogę po prostu tego nastawić. Odcinki z tej serii będą tak około 10 minut, tak coś myślę i jak słyszę, jestem w okularach, sorry, że w tamtych odcinku tamtego nie wiem jak usunąć, kurde. Sorry za to kurde. No. Nie wiem jak to usunąć i sorry za tą ostrość, ja cały czas próbuję ją nastawić. Sorry za ten głos, że on taki cichy, on pomieszany z kamerką, no. To byłoby na tyle w tym informacyjnym i cześć!